Łódź zaczyna się od ruchu, od długiej ulicy, która prowadzi prosto przez energię spotkań, świateł i codziennych historii. Tu wszystko jest w drodze, wszystko żyje. Ceglane mury opowiadają o sile pracy, ambicji i przemian, które zbudowały charakter miasta. Z tej surowości rodzi się obraz, światło, kadr i emocje, które uczą patrzeć uważniej i widzieć więcej niż tylko powierzchnię. A potem zmiana, przestrzeń, oddech, zieleń i świat natury, który zaskakuje skalą i bliskością. To miasto kontrastów, energii i opowieści. To nasza propozycja na jesienną Łódź. Zapraszamy na film.
Jeden z październikowych weekendów spędziliśmy w Łodzi.
Kochani, babcia i dziadek pierwszy jesienny weekend spędzają w Łodzi, mieście przemysłu włókienniczego i filmowego.
Łódź to miasto, które nie potrzebuje słońca, aby opowiadać swoje historie. Jesień kładzie na Piotrkowskiej miękką zasłonę z chmur. To właśnie stąd zaczynamy. Z miejsca, które zna każdy, ale które za każdym razem wygląda inaczej.
Z dala od głównego rytmu ulicy i trafiamy do innego świata. Pasaż Róży. Wśród szarości i jesiennego chłodu nagle pojawia się światło. Tysiące lustrzanych fragmentów odbijają niebo, kamienice, przechodniów. W pochmurny dzień lustra nie odbijają blasku. Odbierają rzeczywistość fragmentami. Niebo i my rozpadamy się na drobne części. Miasto przegląda się w sobie, niepewnie, ale obecnie.
Wracamy na Piotrkowską. Oś, wokół której od dziewiętnastego wieku budowała się Łódź. To tutaj przebiegał główny trakt łączący osady, które z czasem złożyły się na miasto przemysłowe. Wraz z rozwojem fabryk ulica rosła, wydłużała się i gęstniała od kamienic, pałaców fabrykanckich i domów czynszowych. Naszą uwagę zwracają żeliwne odbojnice, strzegąc wjazdu do wielu łódzkich bram. Ich celem było zabezpieczenie narożników przed obijaniem ich przez wjeżdżające pojazdy.
Mała architektura na Piotrkowskiej jest integralną częścią jej charakteru jako wizytówki miasta, łącząc funkcję użytkową z artystyczną i historyczną, tworząc unikalny, bogaty w detale krajobraz najdłuższego deptaku w Polsce. Piotrkowska była przestrzenią spotkań i interesów, miejscem, gdzie mieszały się języki, kultury i społeczne role. Obok robotników pojawiali się przemysłowcy, kupcy i rzemieślnicy. Codzienność miasta toczyła się właśnie tędy. Dziś w jesiennej scenerii historia nie znika, jest zapisana w fasadach budynków, w proporcjach i detalach. Przy stole siedzą trzej panowie, pogrążeni w pogawędce. Są to łódzcy potentaci włókienniczy Izrael Poznański, Henryk Grohman oraz Karol Schreibler. O tym ostatnim opowiemy jeszcze więcej. Julian Tuwim, siedzący w pozie sprawiającej wrażenie, jakby słuchał kogoś siedzącego obok. Artur Rubinstein we fraku, przy fortepianie, przed kamienicą, gdzie ongiś mieszkał. Władysław Reymont czyni zapiski, być może do Ziemi Obiecanej. A Stefan Jaracz, wybitny aktor okresu międzywojennego, zasiada w jednym z czterech foteli teatralnych. Piotrkowska nie jest tylko ulicą. Jest zapisem rozwoju Łodzi. Od osady, przez przemysłowe imperium, po współczesne miasto szukające swojej tożsamości. I właśnie stąd prowadzi dalsza nasza droga.
Wielu kojarzy dziś potęgę przemysłową Łodzi z Izraelem Poznańskim. Jego pałac przy ulicy Piotrkowskiej, największa rezydencja fabrykancka w mieście, do dziś działa na wyobraźnię. Monumentalny, dekoracyjny, zaprojektowany tak, by robić wrażenie, stał się symbolem sukcesu i ambicji. Ale wielkość pałacu nie zawsze oznacza największą potęgę.
Najpotężniejszym z łódzkich fabrykantów był Karol Scheibler. Nie budował swojej pozycji poprzez demonstrację bogactwa, lecz poprzez skalę i organizację przemysłu. W drugiej połowie dziewiętnastego wieku miasto stało się jednym z najważniejszych ośrodków przemysłowych tej części Europy. Biała fabryka Ludwika Geyera była początkiem. To tutaj Łódź po raz pierwszy weszła w epokę przemysłu mechanicznego. Kilka dekad później ten proces przejął Karol Scheibler. Nie zaczynał od zera. Wchodził w miasto, które znało już rytm maszyn i ciężar fabrycznych murów. Ale to on nadał temu rytmowi tempo, a tym murom skalę, jakiej wcześniej nie było. W murach dawnej Białej Fabryki historia nie kończy się na nazwiskach fabrykantów. Tutaj została zatrzymana, uporządkowana i zachowana. Centralne Muzeum Włókiennictwa to miejsce, które opowiada o Łodzi przez pryzmat pracy, technologii i codzienności. Patrząc na te urządzenia, łatwo zapomnieć o hałasie, który kiedyś wypełniał hale.
A wszystko zaczęło się w tysiąc osiemset dwudziestym roku, kiedy ówczesne władze Królestwa Polskiego postanowiły wpisać Łódź na listę miast do uprzemysłowienia. Tutaj należy zaznaczyć, że w tym okresie, czyli w tysiąc osiemset dwudziestym roku, kiedy to wszystko się zaczęło, Łódź liczyła siedmiuset mieszkańców. Przełom dziewiętnastego i dwudziestego wieku Łódź była już miastem półmilionowym i o bardzo wręcz ogromnym potencjale gospodarczym.
Maszyny, krosna i narzędzia pokazują, jak z surowca powstawała tkanina i jak z tkaniny rodziła się potęga przemysłowa. Widać wyraźnie, że przemysłowa potęga nie była abstrakcją. Była sumą tysięcy codziennych czynności, powtarzalnych, ciężkich i decydujących o losach miasta. Maszyny zgromadzone w muzeum pokazują kolejne etapy produkcji, od przędzenia po tkanie. Przędzarki zamieniają surowe włókna w nić, a krosna mechaniczne porządkują ją w strukturę tkaniny. Z tkaniny powstaje odzież, a wraz z nią forma społeczna. Ubrania przestają być wyłącznie ochroną ciała, stają się znakiem statusu, zawodu i epoki. Moda pokazuje tempo zmian, aspiracje i granice, które nie każdy mógł przekroczyć. Centralne Muzeum Włókiennictwa nie opowiada jednej historii. Pokazuje proces, długi, złożony, pełen napięć. Proces, który ukształtował Łódź jako miasto pracy, technologii i ludzi.
Tuż obok Białej Fabryki historia zmienia skalę. Z hal produkcyjnych wychodzimy na otwartą przestrzeń skansenu łódzkiej architektury drewnianej. To miejsce opowiada o Łodzi sprzed przemysłowej potęgi. O mieście, które zanim stało się fabrycznym organizmem, było zbiorem niewielkich domów, warsztatów i przedmieść. Skansen uzupełnia opowieść muzeum. Jeśli tam oglądaliśmy maszyny i procesy, tutaj widzimy ich konsekwencje. Warunki mieszkaniowe, bliskość pracy, codzienność ludzi, którzy tworzyli przemysłowe miasto swoją obecnością. Skansen przypomina, że przemysłowa Łódź nie była tylko miastem fabrykantów i maszyn. Była przede wszystkim miastem ludzi. I dopiero widząc oba te światy obok siebie, fabrykę i dom, można zrozumieć skalę przemiany, jaka tu się dokonała.
Z terenu dawnej Białej Fabryki i przyległego skansenu droga prowadzi dalej, do Księżego Młyna. To właśnie tutaj Karol Scheibler rozwinął swój projekt w pełnej skali. KsiężyMłyn nie był pojedynczą fabryką. Był zaplanowanym zespołem przemysłowym, w którym produkcja, mieszkalnictwo i infrastruktura tworzyły jeden organizm. Obok hal fabrycznych powstały domy robotnicze, szkoły, sklepy i przestrzenie codziennego życia. Tuż obok Księżego Młyna znajduje się miejsce, które dopełnia ten przemysłowy krajobraz. Neorenesansowy pałac Karola Scheiblera, rezydencja właściciela, wzniesiona tuż obok fabryk, ale wyraźnie od nich oddzielona. Przekraczając jego próg, natychmiast przenosimy się do czasów Ziemi Obiecanej, gdzie luksus spotykał się z niezwykłą precyzją dziewiętnastowiecznego rzemiosła. Wzrok przyciągają tu kunsztowne intarsje, złocone sztukaterie oraz unikatowe, bogato zdobione piece kaflowe, które do dziś świadczą o potędze i ambicjach dawnych fabrykantów.
Obecnie te historyczne mury tętnią zupełnie innym życiem. Jako siedziba Muzeum Kinematografii pałac stał się wyjątkowym mostem łączącym wielki przemysł z magią srebrnego ekranu. To właśnie tutaj, wśród zabytkowych projektorów i filmowych pamiątek, historia łódzkiej fortuny splata się z losami najwybitniejszych twórców kina, tworząc przestrzeń, w której każde wnętrze zdaje się czekać na kolejny błysk filmowego reflektora.
Muzeum Kinematografii w Łodzi to miejsce jedyne w swoim rodzaju na mapie Polski, które od tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego szóstego roku z niezwykłą starannością dba o zachowanie dziedzictwa dziesiątej muzy. Zwiedzający mogą prześledzić każdy etap rozwoju sztuki filmowej, od jej technologicznych początków aż po współczesne arcydzieła. Sercem muzealnej kolekcji jest unikatowy zbiór urządzeń z epoki przedfilmowej, które niegdyś budziły zachwyt i niedowierzanie publiczności. Najcenniejszym eksponatem w tej sekcji jest bez wątpienia oryginalny fotoplastykon, pochodzący z zakładu Augusta Fuhrmana. Muzeum to także dusza kina, zaklęta w rekwizytach i kostiumach. Kolekcja obejmuje tysiące pamiątek po wybitnych twórcach. Możemy tu z bliska oglądać nagrody, które polskie kino zdobywało na najważniejszych światowych festiwalach. Niezwykle ważną częścią zbiorów jest wystawa poświęcona animacji. To właśnie tutaj swoje drugie życie znalazły lalki i elementy scenografii z kultowych dobranocek studia Semafor. Muzeum Kinematografii to miejsce, gdzie przeszłość spotyka się z teraźniejszością, inspirując kolejne pokolenia do odkrywania magii srebrnego ekranu.
Ostatnim, równie monumentalnym świadectwem potęgi Karola Scheiblera jest jego mauzoleum, spoczywające w sercu Starego Cmentarza w Łodzi. To neogotyckie dzieło sztuki, nazywane jednym z najokazalszych i najbardziej kosztownych pomników nagrobnych w Europie, jest symbolem wiary, bogactwa i wpływu, które wykraczały poza granice jego fabrycznego imperium. Ta strzelista budowla pełna witraży i rzeźb to ostateczne utrwalenie legendy. W cieniu tych wież spoczywa król bawełny, którego dziedzictwo, zapisane w murach miasta i w magicznych wnętrzach pałacu, trwa do dziś.
Jesienna pogoda nadal nam nie sprzyja, więc wybieramy inne rozwiązanie.
Tutaj Łódź pokazuje zupełnie inne oblicze. Orientarium, poświęcone faunie i florze, to przestrzeń zaprojektowana tak, by nie przypominać klasycznego zoo. Tu nie chodzi o oglądanie zwierząt zza krat, lecz o zanurzenie się w ich środowisku. Skały, woda, roślinność i światło tworzą wspólną opowieść o odległym świecie. Podwodne tunele, ogromne akwaria i rozległe wybiegi zmieniają perspektywę widza. Człowiek przestaje być obserwatorem z dystansu, staje się gościem w czyimś świecie.
Kiedy przyszedł czas wyjazdu, pogoda w końcu się zmieniła. Nad miastem pojawiło się słońce, jakby Łódź postanowiła pokazać się z jeszcze innej strony. Na ostatni spacer wybraliśmy park księcia Józefa Poniatowskiego. Przestrzeń oddechu, zieleni i ciszy, tak różną od miejsc, które odwiedziliśmy wcześniej. Jesienne światło wydobywa kolory liści, a alejki zwalniają tempo tej opowieści. Park domyka tę podróż, pokazując Łódź jako miasto wielowarstwowe, zmienne i nieoczywiste. Wyjeżdżamy z poczuciem, że Łódź nie odsłania się od razu, ale gdy da się jej czas, potrafi zaskoczyć.
Babcia i dziadek dziękują za obejrzenie filmu.
A już dzisiaj zapraszamy na następną relację z regionu Antalya w Turcji, gdzie błękit Morza Śródziemnego spotyka się z majestatem gór Taurus, tworząc niezwykłą scenografię. W sercu tego krajobrazu leży antyczne Side, perła, która od wieków kusi piratów i podróżników. Zapraszamy na podróż od szumu fal, przez rzymskie kolumny, aż po horyzont zamknięty monumentalnymi szczytami.